Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, ze mną nikt inny jak mój sąsiad. Witaj, sąsiedzie.
Nie ma.
E, jak widzicie, przed nami, e, no, co przed nami? Ford i sześćdziesiątka razem z kopaczką. trzydziestki już nie ma, pozbyliśmy się ją. Jej sprzedałem ją wczoraj, wczoraj pojechała. I jak widać, sześćdziesiątka nam została do kopania, no i wiecie co, nie ma się co przejmować. Tam sześćdziesiąt, trzydziestką się będę przejmował. Złomem, co to więcej paliło niż je-, jeździło. E, no, tak to u nas wygląda. E, nowy nabytek jest u mnie, została zakupiona beczka, sprzedane mleko. Beczka zaraz wam pokażę, także na spokojnie wszystko będzie, wszystko będzie ogarnięte dla was. E, co? E, sianokosy, sianokosy, sianokosy i jutro będziemy... Dzisiaj to mam zamiar jeszcze skosić. Ty już pojechałeś chyba sąsiad kosić, nie?
Nie, pojechałem, ale trawa za mało jest.
Mówisz? Że nie ma sensu?
No jeszcze trzeba poczekać, to nie ma sensu.
Jeszcze trzeba poczekaj, no to jutro, po, pojutrze może. Za parę dni zaczniemy kosić.
Jakby popadało, to
E, tak, no, żeby tylko popadało lekko, ale teraz z deszczem u nas to ciężko przynajmniej. E, no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Na razie trzeba wykopać sąsiad, także możesz się przygotować, bo tam ci zostawię sześćdziesiątkę i będziesz sobie kopał, ja sobie będę zbierał, dobra? Będzie czy nie będzie?
będzie.
Musi być. Jak widać, wapno wywiezione. Wapno wywiezione, mam zasiane, nie nagrywałem tego, no mówię, a nagram wam dopiero na wiosnę sianie i dobra, będziecie mieć. E, co? E, no i co dalej? Zasialiśmy pszenicę i mm, jęczmień. Pszenicę i jęczmień. Na wiosnę będę siał chyba jęczmień. Zobaczę jeszcze, jak to wszystko wyjdzie nam. To też jeszcze nie wiadomo. Trzeba będzie wszystko skonsultować. Sąsiad za-, zasiał rzepak, widzę, ładnie już mu rośnie. Ile to zasiałeś? Dwa kawałki, tak?
Za domem i tam koło siebie.
Za domem. Aha, no, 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 no. No, także jak widzicie, no jest, jest w miarę, w miarę fajnie. E, trzeba jakiś sąsiad, może, może jacyś sąsiedzi mają jakiś kombajn, kurde, Anna, coś takiego. No ale chyba nie ma tu nikt, nie? Na wsi takiego czegoś.
Nie ma tutaj takich rzeczy.
No właśnie, to na razie trze-, trzeba się męczyć tym. Niestety. Ale lepsze to jak, e, rękami, nie? Lepsze to jak kopanie rękami. To jest fakt. Ja mówię, widzowie, powiem wam tak, że z wiaderkami mi się nie chce już naprawdę męczyć tutaj. E, bo to jest totalnie bez sensu, tak szczerze.
Widziałeś jaki wypadek?
No właśnie, o kurde. To w-, przez pół. Sąsiad, weź ich tam wyciągaj, bo ty strażak jesteś.
Ja tu zaraz sześćdziesiątką na kogutach przyjadę, których nie mam, ale...
Chyba. Nie ma czego wyciągać.
Mówisz? To jest aż tak źle?
No.
No weź tam, tamuj ruch, żeby nikt tam też nie wjechał.
Sami się zatamowali.
<laughs> Dosłownie.
Worek na pół
No, a zaraz będzie dwunasta msza, a ja dopiero ósma. Dobra, sąsiad, ty już przyjechałeś z tym zestawem twoim? Czy, czy nie idzie wyjechać nawet?
Nie, no jadę dopiero.
Czy nawet spod domu nie, nie da rady wyjechać? Pomalutku na tą łąkę wjechać. A jest sąsiad, trzydzieści, sześćdziesiątką. Jak tam sąsiad, robisz ten moment, czy nie robisz?
Chyba nie. No jak zobaczymy jakie to koszty, to się nie opłaca chyba.
Chyba nie, no i... No, też tak myślę. Po co?
Może lepiej na ten nowy traktor zostawić już.
No, pewnie z... za rok, za dwa lata pewnie kupisz, nie? Pewnie tak, na pewno.
No nie wiem, zobaczymy.
Na pewno. Mi się wydaje, że no...
Zależy kiedy pieniądze będą.
No, też racja. Co byś celował? Czy się nie chcesz przyznawać na razie?
No nie będę się przyznawał.
No i masz rację. Ja tak. sześćdziesiątka na pełnych obrotach, człowieku. No już mam nie dość. No jak tam ziemniaki ładne, duże, czy nie? Czy takie średnie?
W tamtym roku lepsze były.
Szału nie ma, dupy nie urywa, no nie? Dokładnie. Ale kurde, korek. Niech przyjeżdża laweta i ich zabiera. Się ludzie napatrzą. A my se kopiemy ziemniaki w najlepszej. Już ci daję, sąsiedzie. Trzymaj. Wiesz, to, to, to samo co twoje. Ale kurde, tam gazu mu zostawiłem. Dobra. Palimy naszego pięknego e, Forda. I zbieramy. Pomalutku. Myślę, że no coś tam będzie. No tam tu już jest cała przyczepa teoretycznie. E, I praktycznie też. Także no nie wiem, zobaczymy co to to będzie. Czy tutaj też będzie, ale wątpię, że będzie cała przyczepa. No nie jest tyle tych ziemniaków, co było w tamtym roku. Chociaż y, jest zasadzone było więcej chyba.
No na pewno było więcej zasadzone. Znaczy, no może nie jest mniej niż w tamtym roku, bo w tamtym roku y, było też sporo ziemniaków, ale, ale wiecie, nie pamiętam dokładnie w sumie, jak to musiałbym zobaczyć na odcinku, nie wiem. Czy tak było też sporo. Aha, no bo a wtedy to było całkowicie inaczej, bo, bo przyczepa nie miała burt jeszcze, no to to wiecie. No nie wiem, powiem szczerze, że czy nie wiem. Ciężko stwierdzić. Ale co? E, w każdym razie. E, mleko sąsiad sprzedałeś?
Nie jeszcze.
Ja już sprzedałem wczoraj. Fajne ten łyżko krokodyl. Powiem szczerze, sąsiad polecam od M X-a. Kosztuje swoje, bo kosztuje, ale, ale powiem szczerze, że robotę robi. Lepszy niż ta łyżka tamta. Tamta łyżka to była porażka, tak już pogięta, nie sąsiad? Się wysypywać nawet nie chciało.
A jaką ty miałeś?
No tę, tą, tą szarą taką. To się nie wysypywać nawet nie chciało z niej. Poszła na złom. No to ta łąka sąsiad, ona mnie strasznie kusi ta łąka tutaj.
I co ja teraz mam zrobić z tym kartofliskiem? Bez rzepaku nie dosieję, już za późno.
To weź tu zasiej kawałek tam pszenicy na wiosnę i dobra.
O dobra, owsa się dosieje na wiosnę.
A owiec był tutaj chyba, nie?
No to, nie, to tu wtedy był rzepak przed owsem.
Owiec. Jak? Owiec przecież.
No nie, bo chyba ziemniaki tutaj są.
Aha, dobra, przepraszam. No, dobra.
Tu był owies, no.
Wiem, wiem, wiem.
A no tak, to będzie owies po owsie.
Rzepak.
No dobra, to się dosieje.
Zasiej, że pszenicę i dobra.
I na co mi ta pszenica?
Dla kur. Dla gołębi.
Jak, jak, jak ja kur nie mam.
Dla gołębi.
Głębi też nie.
<laughs> To przylecą.
Sieje się kawałek owsa i dobra.
No, to ty sobie będziesz kosił, to wiesz. Ja się tam nie będę, ja się tam nie przejmuję. Chyba będziesz kosił, czy... To już podobno masz ugadany ten kombajn, tak słyszałem.
Prawie. Znaczy no już zaliczka dana.
Prawie, no. Jaki kolor? Ale dobra, nie mówimy, nie mówimy, nie mówimy. Nie mówimy, widzowie, będzie tutaj niespodzianka. Może takiego dawno tu nie było. U nas, no... Nieważne, nieważne. Zobaczymy cię. Jest to szyb-, jest bardzo szybki, na pewno. Tyle mogę, tyle mogę wam zdradzić. Jest szybki. Sąsiad, ty wiesz, nie o co chodzi. No ale to widzowie mogą się tylko domyślać. Bo szybkich jest dużo. Dobra, nieistotne.
Cię nawet ziemniaków nie pogniotłem, taki jestem fajny. Widzicie, dlatego musicie subskrybować, ka-, subskrybować kanał, kanał ADIX GAMES. Bo tutaj same szefy są. Jak ci idzie kopanie, sąsiedzie?
Tam idzie.
Jakoś tam idzie, mówisz.
W ogóle komuś zboże uschło. Ja nie wiem.
No właśnie, patrz, miałem to mówić, nie? Tacy są rolnicy właśnie. A to jest chyba tego, właściciel ma to, to co tą łąkę ma chyba, mi się wydaje.
Ja to nie wiem, czy jest, no ale no ja nie wiem.
Ja to bym tak nie zmarnował takiego kawałka. Ja bym go dobrze spożytkował. Ty też podejrzewam, sąsiad. Trzeba było wjeżdżać się nie przejmować. Zasiali i zostawili, no barany. No i? No i tyle, pełne. Dwa zestawy. Pięknie pełne. A tu może coś jeszcze dosypiemy? Dobra, tyle weszło. Ile miało wejść? Widocznie więcej nie wejdzie. Czyli jakieś osiem plus szesnaście ton jest. szesnaście nawet i lepiej niż szesnaście, bo, bo, bo już jest osiemnaście, jest dziewiętnaście ton. Około dwudziestu ton będzie, widzowie, także nie mamy na co narzekać. Ja sobie pojadę tutaj, e, jeśli sąsiad pozwoli. Troszkę tutaj przygniotę rzepaku, ale to nic. Jak tam z sześćdziesiątką moją się robi?
Czy jak mają na pewno.
<laughs> Kabina człowieku, wygłuszenie jak nie wiem co. Tu jeszcze trochę owsa w ogóle zostało. A tam. Sypiemy ziemniaki koło owsa i będzie. Tu i tak nic, chociaż stoją traktory na zimę, ale... Dobra, jakoś, jakoś damy radę. Korek jeszcze, Jezu człowieku, to jeszcze... Wy-, wykopiemy się stąd jakoś B. A ten obciążnik fajny, sąsiad, nie? Podoba ci się, czy nie podoba ci się, sąsiedzie? Mój obciążnik.
I nawet.
Taki nawet powiadasz. Dobrze chyba, nie?
O, mój obciążnik za jaki.
<laughs>
Talerzówka z tyłu.
No i elegancko.
Dobra, to już zostanie dla, nie wiem, dla zający. Czy tam dla saren. Zamkniemy, żeby się nie wysypało, widzowie. Może się nie wysypie. Dobra, zamkniemy tego sprzęty. Te nasze dwie, o, przyczepy. Zarzuciło troszkę dupą. Dobra, pakuj się do miski. Dobra, fajnie. Kurde. Dobra, i jedziemy. siedemnaście ton aktualnie, to osiemnaście, no to około dziewiętnaście ton. Może jeszcze przyjadę po tamto jednego. Troszkę ci sąsiad tu przejadę, mogę? Może... Nie umrzesz? Nie umrzesz. Jak umrzesz, no to przyjdę na pogrzeb. Nie no, sąsiad, my się lubimy. E, dobra, ja sobie muszę tutaj wjechać. Dobra. O. Tutaj z tymi wszystkimi zimniorami. Kurde, nie światło, ty oszołomia. Chociaż może być. Patrzcie, jakie ładne ziemniaczki mamy. Czyściutkie. Kruca, fuks. Dobra. Cyk. Odpinamy sprzęt i, i, i to resztę wysypiemy tu. I kończymy odcineczek na dzisiaj. Cyk. Kurde, no i gra. Będzie prawie do jedzenia na odcinek.
Nie wierzę, no.
Co sąsiad się stanęło?
No ropy zbrakło. Zostało no, troszeczkę.
To weź tu szybko ode mnie. Czekaj, ja wezmę, zawiozę.
Kurde tam.
Eee, sześćdziesiątka się raczej nie zapowietrzy. Czekaj, to ja zaraz to zawiozę ci. Jezus, ja już mam coraz mniej tego paliwa. Powiem ci szczerze, że no, szału nie ma. O kurde, to tu nie wrzucę, na łyżkę nie wrzucę. No, Adix, co ty robisz? No, kurw. Sąsiad, ty nie zwracaj uwagi, okej? Grunt, że przywiozę. Chociaż nie wiadomo, czy dowiozę. Jezu, ja też się... O kurwa. <laughs> Dobra, sąsiad, dasz to radę.
Mm.
<laughs> Dobra.
Kurwa.
Tym oto śmiesznym akcentem chcemy wam serdecznie podziękować za oglądanie dzisiejszego odcineczka. Nie zapominajcie o łapce w górze, subskrypcji, która tam wylądowała na sąsiedzie. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć.